Prostownik firmy I E B ma możliwość ustawienia szesnastu programów, w zależności od tego, jakiego typu mamy baterię, czy jest to bateria z płynnym elektrolitem, żelowa, czy może jakaś inna. Tu mamy skróty kilku typów baterii. Nie wszystkie znam, u mnie mam tylko P Z S, czyli z płynnym elektrolitem, ale są tutaj żelowe. Tutaj mamy G L, D I F, P Z V chyba jeszcze jest. Tutaj P Z V to jest chyba też z stałym elektrolitem, czyli coś podobne jak żelowe. <clears throat> Aby zaprogramować taki prostownik, trzeba mieć taką rozpiskę. Tutaj mamy model, do którego ta rozpiska, czy ta tabelka jest przypisana. Tutaj na tabliczce mamy już de facto napisane, jaki tu jest typ, program ustawiony, jaki typ. Mamy puls i mamy do akumulatora sześćset dwadzieścia amperogodzin oraz że jest to do baterii z płynnym elektrolitem. Jeśli chodzi o instrukcję programowania, to tutaj mamy taką skróconą wersję. Aby zaprogramować lub przeprogramować prostownik na dany typ programu, trzeba przy pomocy jednego przycisku najpierw wejść do funkcji programowania, później wybrać odpowiedni program, który nas interesuje i go potwierdzić. Tutaj w instrukcji też opisali, jak można sprawdzić, jaki jest teraz włączony program. Może przejdziemy do funkcji programowania. Nie ma podłączonej baterii. Wyłączymy sobie prostownik. Chyba trzy sekundy trzeba przycisnąć, przytrzymać. I teraz wciskamy i czekamy dziesięć sekund, aż falownik inwerter nam przejdzie do trybu programowania.
Dobra, mamy już tryb programowania i teraz yy, wskaźnik ten diodowy, który składa się z pięciu diod, yy, pokazuje nam, jaki mamy teraz włączony program. Yy, dwójkę, czyli w tym zakresie mamy akumulator, yy, pojemność, yy, jaka jest charakterystyka ładowania, jaki jest typ akumulatora, szacowany czas ładowania, prąd maksymalny, do jakiego napięcia. Ten prąd będzie oczywiście opadający. I tutaj drugi ten prąd, gdzie będziemy już wysycać elektrolit, czyli czterdzieści jeden amper. Oczywiście też on będzie opadający. I tutaj taka informacja, że co osiem godzin na piętnaście minut tym prądem będzie się uruchamiał nam prostownik i będzie nam doładowywać baterię. O, prostownik nam już wyszedł z funkcji programowania, ale go jeszcze raz uruchomimy. Dobra, czyli mamy ten drugi program i teraz, żeby przejść dalej kolejno w tą stronę, to naciskamy pojedynczym przyciśnięciem i mamy, jeżeli tak miga wskaźnik nam, to prostownik tylko nam pokazuje, że przeszliśmy do pozycji trzeciej, trzecie, trzeci program i możemy tak po naciśnięciu raz przechodzić po prostu aż do zapętlenia w drugą stronę, czyli te programy będą kolejno szły w tą stronę, w tą stronę. Jak widać, tutaj mamy czerwoną, dwie żółte, jedną zieloną i jedną niebieską na samym dole. I tu mamy różne te programy, dochodzimy, o, wszystkie nam się zapalają, czyli ten ostatni program. I teraz od nowa po jednym kliknięciu mamy program zero. I tutaj, żeby na przykład przeprogramować, ustawimy na przykład jedynkę. Trzeba nacisnąć dłużej niż pięć sekund. O, i teraz nam inwerter pokazuje, że jest w prostowniku ustawiony ten, czyli jedynka. Żeby teraz wyjść, trzeba nacisnąć krócej niż pięć sekund. Dobra, wyszliśmy, klikamy, uruchamiamy i mamy ustawiony program pierwszy. Teraz, żeby zmienić ten program, to tak jak poprzednio wyłączamy, przyciskamy dziesięć sekund Prostownik uruchamia się i sygnalizuje, jaki jest dany program ustawiony. Czyli ta jedynka, ja chcę dwójkę, żeby była, czyli klikamy raz. Prostownik nam sygnalizuje, że jest przełączony na ten program, ale żeby go zatwierdzić, przyciskamy dłużej niż pięć sekund. Dobra, mamy ustawiony, bo jest e, kilka razy więcej na sekundę niż poprzednio. I teraz, dobra, ja za krótko chyba przytrzymałem, ale to nic. Zerowy, pierwszy, drugi. Jest, drugi. Jeżeli nam się to mm, nie udaje, można zostawić prostownik w, w tej pozycji, czyli bo to trzeba krócej niż pięć sekund, a nie dłużej niż pięć sekund. Od dwóch chyba do czterech sekund, z tego co pamiętam, żeby wyjść z tej funkcji programowania. Ale można odczekać minutę i na przykład prostownik nam sam wyjdzie z funkcji programowania. Tutaj można rzucić okiem, jeszcze tu jest po niemiecku opisane na przykład, co to jest funkcja puls, jak się prostownik zachowuje, że w końcowej tej końcowym czasie tym ładowania jest troszkę wyższy prąd wysycający, ale działa on tylko trzy minuty, później jest trzy minuty odpoczynku i troszkę to skraca czas ładowania. Tu mamy tą funkcję puls sześć i pół, a tu mamy siedem i pół, czyli o godzinę nam skraca. O, już widać, falownik już się, inwerter wyszedł z tego, z tej funkcji programowania.